Cześć. Dzisiaj zajmiemy się robieniem magazynu. Już sobie przygotowałem, jak będzie wyglądać. Tam znalazłem trochę żelaza i zrobiłem tory. Tam wieża. No to ruszamy. I przygotowałem się ze skrzynkami. 33. Trochę drewna nazbierałem. No właśnie. Z kolegą planujemy nagrać let's play. Tylko że on będzie nagrywał z Minecrafta, tylko że z multiplayera. Link do jego kanału podam w opisie. Też prowadzi let's play z Minecrafta, ale nazywa się Życie Minecrafta Let's Play. Jego kanał to się nazywa chyba Michael X, jeżeli dobrze pamiętam. Zrobiłbym tam jeszcze złote tory przyspieszające, ale nie mam w ogóle złota, nigdzie nie mogę znaleźć. Pewnie w następnym odcinku trochę poszukam, już będę miał. I męczyłem się jeszcze tam z przekładnią torów, bo jedna będzie odjeżdżać tam, a jedna tutaj. I zmęczyłem się, żeby nacisnąć przycisk i będzie się zmieniała tam albo tam, tu. Chciałem jeszcze okno zrobić, ale chyba nie mam szyb. A mam trochę. Dach chyba będzie taki jak w domu. O, poszukam trochę wełny, ale to w przyszłości to zrobimy. Wgram sobie jakiegoś skina, jak będę miał oryginał i z wełny zrobimy go, tak jak CZSG sobie swojego skina. Już widziałem takiego jednego fajnego. Ściągnąłem sobie już go. Nawet. <clears throat> Jeszcze nie mam oryginała, bo są lekkie problemy z kupieniem Minecrafta na minecraft.net. Dobra, już kończymy powoli. Dobra, kończymy. W następnym odcinku zajmiemy się robieniem tamtej strony torów, gdzie pójdą tam i tam coś zrobimy. Dobra, to trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, cześć.